Co masz dzisiaj na sobie? Powiedz, jakie to są marki.
Okej, to jest Zara.
Spódnica jest Zara, tak?
Tak. Buty są American Apparel, a torba Donna Karan.
Bluzka?
Intimissimi chyba.
I jeszcze naszyjnik.
Naszyjnik jest projektu mojej mamy.
Wow, tu mama jest projektantką biżuterii tylko.
Tak.
No to opowiedz parę słów o tym, gdzie można jej projekty znaleźć, jak one wyglądają tak w ogóle.
Projekty jeszcze nie można znaleźć nigdzie, ale właśnie teraz są wystawiane w Londynie na targach biżuterii i myślę, że już niedługo będą też w internecie. Ale jeszcze nie wiem pod jaką nazwą, jaką marką.
Okej, dobra, to super. W takim razie często ci się zdarza kupować coś od projektantów, bo tutaj marki masz takie znane.
Nie wiem, czy często. Generalnie nie lubię rzeczy pospolitych, więc raczej kieruję się w stronę, nie wiem, też lubię dobrą jakość, więc wolę mieć mniej, a porządne rzeczy.
W takim razie, gdzie je wyszukujesz?
Głównie za granicą. Dużo podróżuję, dlatego nie wiem, lubię zakupy robić w Wiedniu i w ogóle w całej Europie.
A możesz powiedzieć, jakie masz takie najciekawsze rzeczy, najfajniejsze w tej szafie swojej?
Najbardziej chyba lubię te buty, które mam na sobie. Jeszcze bardzo lubię sukienki Kosa, który jest też w Polsce już w tej chwili, ale też odzieżowego Pola. Kiedyś było na Mokotowskiej, w tej chwili zmienili miejsce i chyba też jest po drugiej stronie po prostu Mokotowskiej. Bardzo ładne.
A jakich sklepów ci brakuje w Polsce, że musisz jeździć po te rzeczy za granicę?
American Apparel. I tak naprawdę nie wiem, bo wyszukuję to, co znajdę na ulicy. Nie lubię chodzić do centrów handlowych. Lubię po prostu spacerować i zaglądać do sklepu.
Chcecie zobaczyć, jak ubiera się polska ulica? Oglądajcie Street Fashion i subskrybujcie nasz kanał na YouTube.